Paweł Habrat, psycholog sportu. Panie trenerze, dziś Zagłębie Lubin współpracuje z panem wieczorem. Co będą robić?
No tak, współpracuje ze mną dzisiaj, ale tak naprawdę ta współpraca już się toczy cały zeszły sezon. Dziś mamy kontynuację tej pracy, którą wykonywaliśmy w zeszłym sezonie, bo tak naprawdę wszystko, co było do powiedzenia, jeśli chodzi o zespół, o tym chłopaki mają pojęcie, o tym rozmawialiśmy do tej pory. Teraz będziemy skupiać się na podciągnięciu umiejętności indywidualnych. To taki temat, który wspólnie tutaj ze sztabem postanowiliśmy zrobić, bo sądzimy, że każdym zawodniku drzemie pewien potencjał, do którego należy sięgnąć, do który należy wydobyć i to bardzo ważne, żeby umieć właśnie skorzystać z rezerw i stać się lepszym właśnie tutaj na tym obozie, ale również właśnie podczas sezonu, kiedy również jest czas na to, żeby wykonać pewną pracę właśnie w tej sferze mentalnej.
W tej pracy trener sięga po nietypowe rozwiązania.
No, staram się korzystać z rozwiązań, które są dla chłopaków ogólnodostępne, jednocześnie takie, które pozwalają przyswoić szybko wiedzę, ale nie tylko szybko, a przede wszystkim skutecznie. Dziś wykorzystamy do tego celu film. No, tytułu nie zdradzę, ale będzie to film o pewnej osobie, która ma bardzo silną motywację, żeby osiągnąć cel, który wydaje się być trudny, ale z drugiej strony realny. Pokazuje w tym filmie ten człowiek, jak dużo trzeba też poświęcić rzeczy, żeby osiągnąć cel i który wymaga ciężkiej pracy, determinacji każdego dnia, no a jednocześnie takiego ciągłego dążenia do tej doskonałości, więc ten temat wydaje się być spójny z tym, co tutaj każdy z tych zawodników chce też osiągnąć w życiu zawodowym.
Ten dzień na obozie jest naprawdę intensywny. Są dwa treningi, są również zajęcia tutaj z trenerem, ale jest jeszcze czas na jakieś własne doskonalenia.
No oczywiście, że tak i te dwa treningi to też mieliśmy wczoraj, przed nami dzień meczowy. No i za każdym razem staramy się również brać pod uwagę to, że pojawia się zmęczenie, gdzieś tam ta koncentracja nie jest na najwyższym poziomie, więc trzeba dozować te środki i również taki czas spędzony na filmie to czas, w którym zawodnicy wspólnie spędzają ten czas z całą drużyną. Mają czas też na regenerację i jednocześnie takie pożyteczne spędzenie czasu, więc moim zdaniem to jest kwestia umiejętności wykorzystania tego czasu i połączenia no, przyjemnego z pożytecznym.
Patrząc tak z boku na trenera, to trener jest taką dobrą duszą całej drużyny. No tu zagada, tu coś podpowie. Zawodnicy też to czują.
No, przede wszystkim staram się w tej pracy być sobą, no ale oczywiście też klimat temu sprzyja, no bo poruszam się wśród zawodników, którzy również są na co dzień uśmiechnięci i zadowoleni z tego, co się dzieje, a jednocześnie myślę, że szatnia, którą też oglądam podczas sezonu, to szatnia, do której z przyjemnością się wchodzi, bo ona żyje, tak? Ona wciąga i mogę powiedzieć, że dla mnie to również przyjemność praca tutaj, praca z tym zespołem i bycie też częścią tego zespołu.